Siemanko, witam was bardzo pięknie i serdecznie, jestem Rogalik95, a to jest pierwszy odcinek z mojej kolejnej serii, jaką jest... Oj, przepraszam, tak muszę zagrać, jaką jest Ant Farm. Także będzie to seria, na której będę wykonywał zadania ustanowione nam przez autora tej mapy. Link do mapy będziecie mieli w opisie filmu, jeżeli wam się będzie podobało. A jeżeli nie, no to też będziecie mieli ją w opisie filmu. Także przejdźmy dalej. Czemu akurat taka seria? Ponieważ znudziło mnie nagrywanie takiej tradycyjnej serii o Minecrafcie, jakiej jest na kanale prawie każdego polskiego użytkownika YouTube'a, nagrywającego Let's Playe. Zwyczajowo chcę sobie pograć na takiej mapce, jaką jest Ant Farm. Ponieważ tak mi się chce i już koniec, już koniec, kropka i żal. Dobra. I tyle chyba wystarczy o tej mapce. Są to tekstury, te tekstury są to tekstury specjalnie zrobione pod Ant Farm, ponieważ to nasze akwarium jest obudowane z bedrocka na normalnych teksturach. Za to to u góry nie. Tylko to jest taka tekstura bedrocka przerobiona na szkło. No ale dobra, na początek na pewno trzeba uzbierać dużo dirtu, ponieważ będziemy musieli sobie przechodzić pomiędzy platformami. Na pewno skopię sobie tu tą całość, żeby tutaj już mieć potem spokój. Zobaczcie, zrobimy sobie tak. Musimy się szybko zbierać, żeby mieć czas na zrobienie jakiegoś węgla, jakiejś pochodni i jakiejś lepianki na pierwszą noc, żeby to się nie stało tak jak w moim poprzednim nagraniu. Abym to was nie zadziwił 4 dedami na minutę w trakcie nocy, ponieważ uwierzcie mi, bardzo ciężko jest przeżyć na tej mapie w nocy. Dobra, mamy to, tutaj sadzonki powinny nam spaść. Sobie wykopię tylko tę trawkę. Kwiatuszki też. I dobra, pierwsza sprawa to wyrównamy sobie tutaj teren na tej wysepce. Jak już zaczęliśmy, no to już skończmy. To ogólnie to przydałby się jakiś piecyk, a kobla to ja tu nie widziałem. Szczerze powiedziawszy. To będzie lepiej, bo nam mogą nasionka wypaść.
Dobra, i pierwsze co zrobię, to teraz zastopuję film na chwilkę. A drugą rzeczą, jaką zrobię, to wytnę całą trawkę z tego oto pięknego i przytulnego nam miejsca. Postaram się wrzucać w serię odcinki dosyć często. Myślę, że co 2 dni to będzie satysfakcjonujące dla was. No i tyle chyba z takich informacji ogólnych. A teraz zajmijmy się całą samą mapą. No dobra, no to tak, zacznijmy może od zbudowania sobie przy szkle takiego bunkra, jak na razie. Żebyśmy mogli sobie tutaj postawić jakiegoś... Ogólnie to ja wziąłem w ogóle stamtąd sapy. Nie wziąłem, a sap leży. O, i sap spadł właśnie. Ale dobra, nie będę tam skakał. Nie będę ryzykantem. Tutaj w kącie postawię sobie jakiegoś craftboxa, bo to na razie na tym polega. Zrobię sobie jakieś dwa miecze na przetrwanie. Na pewno się przydadzą. I zrobię na pewno sobie kilof. Oraz zapomniałem o łopacie. Jakieś achievementy mi się tam pokazują. Jak widzicie, dawno w Minecrafta sobie nie grałem. Także nie oczekujcie ode mnie jakiejś wprawy za bardzo. O właśnie. Coś tego typu będzie mi się przydarzać. No dobra, jestem na tej drugiej wysepce. Tu mam krowy. I tu mam źródełko wody. Tu jest jedno źródełko wody. Za bardzo tej wiedzy nie mam, ale wiem, że coś z tą wodą oni mieli zrobić. Że jeżeli z góry popłynie, to coś tam miało się zbierać, tak jak lawa czy coś takiego. Ale ja to sobie zaraz przetestuję i będziemy wiedzieć, o co chodzi. Dobra, chcę na pewno wykopać dużo, dużo dirta, żeby połączyć te wszystkie wyspy i mieć spokój, a nie tak jak w poprzednim nagraniu. A, i jeszcze z takich informacyjnych rzeczy to odcinki będę wrzucał po około 20 minut, bo wiem, że takie się najprzyjemniej wam ogląda i ja sam takie lubię oglądać po 20 minut i to jest wszystko. No zresztą, jeżeli się zagram, to wiadomo, że nie będę nic na siłę ciął z tego typu rzeczy, ponieważ to jest chyba głupie. Szczerze powiedziawszy, jeżeli ktoś nagra więcej i tnie jakiś materiał, żeby to mu się wypasowało ładnie. Szczerze powiedziawszy, to jest dosyć głupia sprawa, ale no, każdy tam ma swoją technikę nagrywania. Jakąś tam mam nadzieję, że przez całe to nagranie nikt mi nie przeszkodzi, tak jak to było przed chwilą.
Przed chwilą w nagraniu. Tutaj chcę sobie zbudować przy ściankach takie mościki, żeby tutaj spokojnie się pomiędzy tymi wysepkami przechadzać. Przede wszystkim szukam kamienia. Tutaj zrobię sobie po prostu zejście na dół. Zejście na dół, którym będę sobie schodził. I tutaj, o, jest i drugie źródełeczko. Tylko ciekaw jestem, czy mi starczy. Nie starczy chyba. Tam jest kamień, czy to jest tak ciemno? Tam widzę jakichś zombiaków. No dobra, przekonamy się w trakcie. A nie no, jak możemy się przekonać w trakcie, jak... Jak możemy się przekonać w trakcie, jak ja mam tutaj... Nie no, tej wody nie mogę zatamować. Bo jak ja ją zatamuję, to będzie nieciekawie. Później sobie to jakoś tam zredukuję po swojemu. Te schodki. Łopata mi się skończyła, kurcz. Nie ma za bardzo kamienia, więc nie ma jak tutaj operować tym wszystkim. A ja będę miał takie schodki na dół. Mam nadzieję, że nie zastanie mnie noc. Ile jeszcze mamy kratek do góry? O, sporo. Przepraszam, jeżeli nic nie widzicie, no ale ja nic na to nie poradzę. Ponieważ kamienia to w tej mapie chyba brak jest. Ale za zadanie jest zrobić piecyk, to brawo. Piecyk to jeszcze nic, ale węgiel jest. O właśnie, i coś spadłem. Łup, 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 łup. Łup, łup. No właśnie. Pambarambaroro. Happy birthday to you. Tak właśnie się kończyło moje kopanie zazwyczaj. <laughs> A tak myślałem, trzymać się na powierzchni, trzymać się na powierzchni. To nie, musiałem przekombinować. Musiałem przekombinować. O, mamy żarełka, kawałek. O. Mamy crafting. Jedynie co mamy to crafting na razie. Więc...
Więc co by tu dalej zrobić? Musimy lupnąć w nasze zadania. Ja popatrzę. No na razie posadzić drzewo to mamy. Trzeba zdobyć jakieś jedzenie. Chleb i zombie i z jakiegoś zwierzątka. No ale to z czasem. Tylko teraz, czy ja mogę gdzieś zdobyć jakiś kamyk? Z tego co widzę, to na razie kamyka nie. Dokończę sobie to zejście i wrócę się po prostu do punktu wyjścia. No a tam już sobie wpadłem, jak sami widzieliście przed chwilą. Dobra, ja się zawijam tam. Nie wiem, czy z tego po prostu nie zrobię jakiegoś prostego po prostu dziennika, ponieważ takie wam chyba się najlepiej ogląda dzienniki, takie dzień po dniu, gdy wstaje dzień, a nie w nocy będę wam to nagrywał. Dobra. To ja udaję się do swojej lepianeczki, na razie niewielkiej, ale się do niej udaję i się w niej zabudowuję, tylko nie mam czym jeszcze. To jest... Oj, sorry, nie to. O, widzieliście? To nie mam czym się nawet w tej mojej zabudować kopalence. To musi być jakiś kamień, przecież... No jak sobie to autorzy wyobrażają? Dobra, tu już nikt ani nic nie powinno się dostać. Mam nadzieję, że tu na powierzchni... Ale mnie przestraszyła ta krowa. Mam nadzieję, że tu nic na powierzchni... Ja idę w poszukiwaniu kamienia, ale tutaj to... O! O, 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 o! Ła, o, o! Ła, o, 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 o. Uległem niejasnemu wrażeniu, że znalazłem kamień. No nie, jednak to nie będzie <laughs> dziennik, ponieważ znalazłem kamień. I to będzie troszeczkę dłuższy może dzień i noc. Może nocnik.
Wy też o tym myślicie, ja też nie. To nie będzie nocnik. To nie będzie nocnik. Komunikat. A co to będzie, to się jeszcze dowiecie. Że niby jestem tajemniczy czy coś w tym stylu. Czajcie, o co chodzi? Dobra, ja nie czaję. Dobra. Idę tu. Ten rogalik co robi, to jest po prostu mistrzostwo. Minecraft stoi przed wami otworem, drodzy padawani. Jak to mówił mistrz Yoda. A może nie. No dobra, zresztą nie ma o czym gadać. Ogólnie to, jeżeli nie ma drzewa, to trzeba na to drzewo poczekać. A drzewo nie chce wyrosnąć. No ty drzewo. Drzewo. Dobra, skoro drzewo jest takie cwane i nie chce nam rosnąć, to my musimy iść pozbierać trochę nasionek. A żeby później mieć żelazo, żeby później mieć wiaderko, żeby później mieć farmę i żeby później zaliczyć zadanie. Czajcie? Ja to, a nie. Dobra. Au. Jak zwykle musiałem trafić na to. Kurde, zawsze tyle zboża tego uzbieram i beda robię. Wkurza mnie to, że nie mam drzewa. Ani mączki. Ale jakbym zabił jednego szkieleta, którego bym zszedł, no to może by się coś szybko rozwinęło w tym moim świecie minecraftowym, mrówkowym i w ogóle żal. Cześć, o co chodzi? Bo ja nie. Bo tam to ja bym sobie poszedł po kamień. Pewnie po żelazo, tak, żelazo. Żelazo, a tam jest zombiaka, ja chciałem szkieleta i jak to jest? Powiedzcie mi, co to jest? Co to jest? Tam coś się świeci. A ja nie chcę, żeby tam się coś świeciło. Łup, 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 łup. No i co? Świeżak. Sparring wieczorem. Co? No, no, chodź, chodź. Myślisz, że nie mam ani jednego klocka, to jesteś kozak? Zara, ja cię tam załatwię. Cwaniaczku.
Zaraz ja cię tam załatwię. No co, przyszedłeś tu? Co, może byś spadł, co, cwaniaku? A może zombie, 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 no, no. Patrz, nie spadnie jaki cwaniak. To cwany łeb. Ha! Achievement jakiś nowy, nie wiedziałem o nim. Ła! No, bo już myślałem, że wpadnę, to no, no, no. Proszę pana. Ale widzieliście ten fartowne niespadnięcie? Trzcina szkielet. Szkielet i co to jest? I wilczek. No dobra, uwaga. Rogalik 95 wyrusza w bój. Zjadłwszy, popiwszy, skacze do wody. Łobudu. Pojadłwszy, popiwszy, wypijmy mi siateczkę, a misiu fiku miku. Ha, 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 ha. Ale jestem prześwietny. Minecraft jest moim żywiołem. Po prostu jestem świetny, gdyż Rogalik 95 to jest potęga Minecrafta. Co tam, jakiś Minecraft na obcasach, czy przygody z Minecraft sezon trzeci, jak tutaj Rogalik 95 się nagrywa ekscytującą walkę z pająkiem. Teraz ma Rogalik 95. Leci po moście na spidzie. A teraz moja siostra przyszła i chyba coś chce powiedzieć, ale dostanie w łepek, jak coś powie. Tak wam też się wydaje? Mi też się tak wydaje. Lolololololo. Wiecie, nie to, żeby mi tam odbijało czy coś. Ale jakoś mi się nudzi, szczerze powiedziawszy. Oż ty szkielecie, drugie podejście. Aha. No dobra, wiecie. Wstaje dzień, więc chyba nasz nocnik się musi zakończyć. Prawda, Haniu? <laughs> Też mi się tak właśnie wydaje, że nie. No ale dobra. Idziemy. I tu jest pająk, z którym ja się przed chwilą biłem, a nawet dwa pająki, z którymi ja się przed chwilą biłem. I ostatnia próba spadnięcia do naszego świetnego, superowego, gitensłansowego, super git ekstra majonezowego. A ty co tu chciałeś? Nie, no przecież to za to powinni płacić. To jest walka z tarantulami, a to nie wiem, Discovery by mnie wzięło chyba. Normalnie jakieś żarło by się przydało, albo co.
Albo mi się wydaje. Albo muszę zabić tego szkieleta, bo umrę. Nie, niech mi się zregeneruje życie i ja tam wejdę do niego. Ja tam wejdę. Ja tam wejdę. Ja tam wejdę, a tam są dwa! A nie, to wilk. A ja tam wejdę. Ale ja tam wejdę, mówię. No i wchodzę. Wszedłem. Wszedłem do niego. Chodź tu, chodź tu. Chodź. Chodź, chodź. Chodź, chodź, chodź. Muszę uważać, żeby nie uderzyć wilka, bo mnie zaraz zje. Ej, ale on może strzelać, to nie fair, ja też chcę strzelać. Yes! Nie ma kości? Nie ma kości! Nie ma! Nie ma kości! Siostra, jak to możliwe, że nie ma kości? Ja tyle kampiłem na tego bezczelnego frajera, a tu nic. No dobra, muszę wejść na górę i zakończyć ten piękny odcinek, ponieważ wstaje dzień. I już zatwierdzona nazwa to jest Nocnik Minecraft. Oczywiście będzie to nazwane jako Przygody z Minecraft sezon drugi, a oficjalnie będzie nazywało się to Nocnik z Minecraft by Rogalik 95. Także do zobaczyska i miłego oglądania życzę. Mam nadzieję, że w drugim odcinku mi tak nie odbije i będzie git wszystko majonez, wiecie, o co chodzi. No, dlatego ja też nie wiem, o co chodzi, ale możemy sobie na spokojnie wejść teraz tu, tutaj postawiać klocki, jakby to cokolwiek nie brzmiało. I być na górze i potem wejść po naszych pro super ekstra git majonezowskich schodach. I to jest koniec odbijania rogalika 9.5. I także do zobaczenia i na razie.